Stara motoryzacja działa w takich mrozach. O kuźwa. Drzwi się za... Drzwi zamarzły. A! Jak myślicie? Czy to odpali w takim mrozie?
To jest najlepszy sposób na rozgrzanie się, moim zdaniem. A do tej herbatki takiej czarnej Tak, oczywiście.
Nie ma tragedii.
Dodajemy goździki, pomarańcze, sok malinowy.
Dobra, niech trochę sobie pochodzi, bo to całe zamarznięte jest. Normalnie, jak bałwanek. Ale pamiętajcie, że te samochody przetrwają te wszystkie nowe nowe badziewia z gównolitu. Także pozdrawiam, jeżeli chcesz coś zobaczyć o motoryzacji i o dziwnym kraju i Europie, także zapraszam.